Gratulacje dla gorzowskich koszykarek, które w ten weekend zostały wicemistrzyniami Polski. Andrzej Loch, witam Państwa. Oto, co jeszcze dzisiaj przygotowaliśmy. Stelmet Enea BC Zielona Góra kończy rozgrywki w lidze VTB. Teraz czas na play-offy w polskiej lidze koszykówki. Stelmet Falubaz Zielona Góra wygrywa z GKM-em Grudziądz. Gorzowska Stal przegrywa w Lesznie. Koniec sezonu gorzowskich piłkarzy ręcznych. W trzeciej lidze piłki nożnej wyjazdowe zwycięstwo Warty Gorzów i porażka gorzowskiego Stilonu. W czwartej lidze zielonogórski Falubaz zwiększa przewagę nad rywalami. Powiemy także o pojedynkach futbolistów Watahy Zielona Góra, rugbystów Watahy Zielona Góra, waterpolistów Alfy Gorzów, a także młodzieżowych rozgrywkach w Żarach oraz Gorzowie Wielkopolskim.